Czat, 2.
W Brodnickim Domu Kultury dzisiaj rozpoczęły się już kolejne próby do tegorocznej gali wyborów Miss Ziemi Michałowskiej 2015. Zgłosiło się 17 kandydatek. Większość jest z Brodnicy. Oprócz tego jest dziewczyna i z Gorczenicy, z Kretek Małych, z Wawrowic. To jest jedyny powiat nowomiejski. Jedną mamy dziewczynę. Są to piękne dziewczyny, uśmiechnięte, wesołe. Pod kierunkiem pracują pana Macieja Zajdy, pana Marka Tęgowskiego, Anety Giemzy-Bartnickiej. Scenografię będzie przygotowywała Magdalena Dobrosielska-Jankowska. Już mamy pierwsze nagrody od sponsorów. Będą to vouchery do Wapionki, będzie również voucher do Głęboczka, spa. Będzie również podróż do Pragi. Będzie nagroda główna 3000 zł. Będzie mnóstwo karnetów do salonów kosmetycznych, do salonów fryzjerskich. Jeszcze sponsorzy cały czas dają nam nagrody i jesteśmy w kontakcie. Na razie jeszcze nie mogę powiedzieć o wszystkich nagrodach, ponieważ sponsorzy mówią, że tak, a mamy jeszcze 2 miesiące, więc na razie o klimacie nie będziemy mówić zbyt szybko. Na pewno gdzieś to w kuluarach będzie się temat zdradzał, ale przytrzymajmy wszystkich do końca. Zapraszam, bilety są do nabycia w naszym Brodnickim Domu Kultury w cenie 20 zł. I proszę się spieszać, bo niestety i niestety w tym roku jest dużo kandydatek i one większość pewnie tych biletów będą chciały kupić, żeby przyszła rodzina, znajomi, przyjaciele.
I raz. 3, 4, 5, 6. I ciśniemy. Raz, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Raz, 2, 3. To się zrobił mały rozgardiasz, nie? Ona dojdzie na swoje miejsce. Ona ma na to...
Czwórka, ale się może kolejna.
Dziewczyny.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I teraz. Ale cały czas to liczymy sobie, tak? W głowie. Liczymy sobie, nie? I w momencie, gdy Monika dochodzi na swoje miejsce, to już bez zbędnego stania, od razu ruszamy.
Od razu ruszamy.
Karolina, właśnie, Karolina, od razu ciśniecie tak, jak wczoraj była mowa. Właśnie, ćwiczymy na kamerze. Tak? Spojrzenia, to o czym mówiłem. Mamy czarować widza. Tak jest. 6, 7, 8, raz. Czat, 2, 3.
Dobrze. Aha, bo